Najważniejsze przesłanie dzisiejszego dnia brzmiało: Kościół katolicki jako generator cywilizacji. Kto chce ten generator wyłączyć, odstawić do garażu, wyrzucić, zepsuć, ten sam sobie szkodzi i szkodzi swoim bliźnim. I drugie przesłanie, ponieważ w drugiej części więcej mówiłem o aktualnej polityce, nie idźcie Państwo na wojnę i nie dajcie się na wojnę zaprowadzić. Nie dajcie się popchnąć do maszynki do mielenia mięsa. Nie dajcie się wkręcić w żadne miraże konstelacji sojuszniczych, powrót na Międzymorze. Owszem, owszem, wrócimy może kiedyś na Międzymorze w tym sensie, w tym sensie, w którym Polska bywała mocarstwem, nie drogą podboju militarnego, ale drogą atrakcji cywilizacyjnej. No po prostu były czasy, w których ludziska pchali się drzwiami i oknami, żeby być poddanymi korony polskiej. Stany pruskie prosiły króla Kazimierza Jagiellończyka, żeby raczył otoczyć je opieką i przyjąć panowanie. Litwini, bojarzy ruscy pchali się drzwiami i oknami, żeby podpisywać, dopisać się do aktu Unii Horodelskiej, a więc żeby być dopuszczonymi do praw, żeby nie być właśnie zdanymi na łaskę i niełaskę samodzierżcy, zamordysty. Prześladowani protestanci z zachodniej Europy, którzy uciekali do Polski przed prześladowaniami straszliwymi. Żydzi, ma się rozumieć, jasna sprawa, pchali się drzwiami i oknami, żeby być poddanymi korony polskiej. W tym sensie wrócić możemy i na Międzymorze, i, i na całą drogę mleczną możemy wrócić, tak? Jeżeli ten generator cywilizacji rozkręcimy u nas, ale żeby go rozkręcić, no to on musi być przechowany bezpiecznie. I wtedy, proszę Państwa, i wtedy, proszę Państwa, perspektywy wielkie. Ale kto dzisiaj będzie chciał nas wyciągać na jakąś mocarstwowość, ten albo nie przemyślał, albo źle nam życzy. Ponieważ sami zobaczcie, państwo na poziomie grupy rekonstrukcji historycznej, czy może pozwolić sobie na jakieś wojny? Czy to państwo na poziomie grupy rekonstrukcji historycznej, które samo nie ma wolności wewnętrznej, Samo sobie tej wolności jeszcze nie odwojowało. Czy może innym tę wolność ofiarować? Nie, nie. Najpierw trzeba wyzwolić Polaków, prawda, spod, spod ucisku i, wy, i wyzysku. Najpierw trzeba tutaj się umocnić i zagospodarować. Widzę przed Polską wielkie perspektywy. Dlatego się chętnie żołądkuję w sprawie polskiej, właśnie dlatego, że, że uważam, że to jest najwspanialsza sprawa na świecie, że wszystko jest możliwe, że nie mówią prawdy i nie rozumieją istoty sprawy ci, którzy, którym się wydaje, którzy nam tłumaczą, że klamka zapadła, że my musimy być klientem, że jak nie w Moskwie, to w Waszyngtonie, jak nie w Berlinie, to w Tel Awiwie. Musimy być korni i lojalni, bo, bo, bo samemu nie można. Nie, wszystko można. Wszystko można, tylko, tylko proszę Państwa, trzeba rozumieć, co jest generatorem naszej cywilizacji. Że, że nie ziemska potęga, że nie know-how cywilizacyjne, to wszystko sobie kupimy. Kupimy sobie i ten, i ten, i ten... Wszystko, wszystko być może, tak? I, i, i kosmodrom tutaj gdzieś pod Warszawą i, i, i każda technika i technologia i, i te Van Goghi teraz pochowane po, po japońskich czy szwajcarskich sejfach. To wszystko sobie możemy kupić kiedyś. Tylko, tylko trzeba rozumieć, że to nie, nie to samo w sobie jest generatorem cywilizacji. Generatorem cywilizacji jest tradycja katolicka, a tradycją polską, sarmacką w najlepszym znaczeniu tego słowa, było zapewnianie bezpieczeństwa tradycji katolickiej. I, i jak tego się będziemy trzymali, to wszystko możliwe. Intronizacja Chrystusa Króla, czyli uznanie właściwego porządku rzeczy. Uznanie, że nie władza świecka, kilkunastu gości w śmiesznych czapkach, albo, albo pięciuset sześćdziesięciu parlamentarzystów, albo mąż opatrznościowy naczelnik na kasztance, że oni mają być źródłem prawdy, mądrości i piękna. Nie. Źródłem tego wszystkiego jest Pan Bóg na niebie i nawet król, który by zdołał podnieść i utrzymać koronę polską, gdyby się sprzeniewierzył temu prawu, które sponad niego na nas spływa, nie będzie godzien naszej lojalności. Z tym przesłaniem tu Państwa gościłem. Bardzo za tę gościnę dziękuję. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.